Witam, e, z tej strony Emini Trader i zapraszam na dzisiejsze przygotowanie do sesji. Przygotowanie, które um, nie tyle mam nadzieję, co mam już pewność, że nie będzie niemym przygotowaniem, tak jak to miało miejsce e, wczoraj. Za co oczywiście przepraszam, e, niestety, ale nie zauważyłem, że miałem wyciszony mikrofon w trakcie nagrywania, no i niestety brak czasu na ponowne nagrywanie skutkował tym, że niestety wczorajsze przygotowanie do sesji było całkowicie nieme. Jedyne, co można było z niego wyciągnąć, to strefy widoczne na sam koniec. Dzisiaj już powinno być wszystko mm, zgodnie z planem, dlatego też przejdźmy do analizy aktualnej sytuacji na E M I S and P oraz ropie. Standardowo zaczniemy od tego, co dzieje się, czy może wydarzyło się w ostatnim czasie na ropie. Profile tygodniowe, tutaj oczywiście nie ma za dużej zmiany w kontekście do tego, o czym chciałem powiedzieć wczoraj, czyli widzimy, że tak naprawdę zeszły tydzień upływał nam w handlu, na handlu w objęciach jeszcze wcześniejszej dystrybucji, czy też zasięgu handlu z sprzed dwóch tygodni. To, co z całą pewnością było istotne, to okolice poziomów value at high dla ubiegłego tygodnia, czyli poziom trzy tysiące dwadzieścia jeden zero zero oraz value at low dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dwa zero zero jako te ograniczenia zeszłotygodniowej strefy dystrybucji. Z całą pewnością jednym z ważniejszych punktów odniesienia był właśnie ten poziom trzy tysiące dwadzieścia jeden zero zero, który, jak dobrze wiemy, odgrywał dosyć istotną rolę w trakcie wczorajszego handlu. Tutaj widać były spore problemy z wyjściem ceny po, powyżej tego poziomu. Może nie tyle problemy z wyjściem powyżej tego poziomu, co widzimy, że tutaj sesja miała tak naprawdę charakter rotacyjny właśnie w okolicach tego, tego ograniczenia. Wczorajszy poziom P O C trzy tysiące dwadzieścia jeden pięćdziesiąt świadczył nam właśnie o tym, że to tutaj ten poziom wydawał się być istotny z perspektywy właśnie kontynuacji w kierunku aktualnego szczytu hossy, czy też hossy, czy też może powrotu w objęcia zeszłotygodniowej dystrybucji. Przechodząc jednak już do omówienia kluczowych stref popytowych i podażowych przed dzisiejszą sesją, to tutaj e, tak naprawdę nie ma żadnych istotnych zmian w odniesieniu do tego, o czym mówiłem wczoraj. E, kluczowe strefy popytowe to przede wszystkim strefa zlokalizowana pomiędzy trzy tysiące siedemnaście pięćdziesiąt oraz trzy tysiące dziewiętnaście pięćdziesiąt, trzy tysiące dziewiętnaście pięćdziesiąt. Jest to zarówno poziom value at low w oparciu o market profile, jak i w oparciu o wolumen na wczorajszej sesji, czyli Jak najbardziej warto będzie obserwować to, co się wydarzy poniżej, czy też w okolicach właśnie tego poziomu. Wciąż bardzo istotny poziom trzy tysiące osiemnaście zero zero. Warto zatem będzie zwrócić uwagę, szczególną uwagę na to, co wydarzy się właśnie w tych rejonach. Widzimy, że zejście poniżej tego poziomu w trakcie sesji nocnej skutkowało powstaniem tego małego obszaru single printów, dlatego też w dalszym ciągu poziom ten jest respektowany. Spodziewać się można tutaj reakcji. Mówię, że będzie to pierwsza ze stref popytowych, głównie z uwagi na fakt, że wczoraj zamknęliśmy się, jak widzimy, na poziomie point of control w samym środku obszaru dystrybucji, czyli tak naprawdę wczorajsza sesja miała bardzo taki neutralny charakter, biorąc dodatkowo pod uwagę fakt, że jutro ma mieć miejsce decyzja mm, odnośnie stóp procentowych za oceanem. Tutaj nie spodziewałbym się jakichś znaczących ruchów i tutaj jeszcze sesja nocna może nam przynieść powrót powyżej tego poziomu trzy tysiące osiemnaście zero zero, tak żeby tutaj zacząć, zacząć mniej więcej na czysto w odniesieniu do wczorajszej sesji. Kolejną ze stref popytowych będzie to strefa zlokalizowana pomiędzy trzy tysiące dwanaście a trzy tysiące czternaście, czyli strefa powyżej tego istotnego poziomu value at high widocznego na prezentowanym wykresie. <coughs> Przepraszam. W kwestii istotnych stref podażowych, to tutaj oczywiście należałoby zwrócić uwagę na tą strefę zbudowaną w oparciu o trzy tysiące dwadzieścia cztery trzy tysiące dwadzieścia sześć. Widzimy, że to mm, poziom trzy tysiące dwadzieścia cztery jest to znaczący uskok w profilu e, dziennym dla wczorajszej sesji. Dodatkowo ten knot, czy też ten obszar single printów, który co prawda w sesji nocnej był wypełniony, jednakże jest to tylko i wyłącznie sesja nocna. Wypadałoby tutaj znaleźć jakieś potwierdzenie dla tego wypełnienia już w trakcie kasowego, dlatego też wydaje mi się, że strefa ta może również w trakcie kasowego pełnić rolę takiej istotnej strefy podażowej na dzisiejszą, na dzisiejszą sesję. Dodatkowo z pewnością należałoby tutaj zwrócić uwagę na to, co wydarzyć się może powyżej aktualnego szczytu hossy, czyli powyżej trzy tysiące dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. Tutaj już nie będę mówił o żadnej strefie, tylko po prostu reakcja na próby wyjścia ceny powyżej tego poziomu. Linia na piasku przed dzisiejszą sesją, podobnie jak miało to miejsce wczoraj, poziom trzy tysiące osiemnaście zero zero jako ten istotny poziom value at low tej strefy dystrybucji, z którą zmagamy się aktualnie. Tak to wygląda w przypadku S and P. Rzućmy teraz okiem na ropę. Ropa, spora część wczorajszego handlu upływała nam tak naprawdę w objęciach zeszłotygodniowej dystrybucji. Tutaj w pierwszej fazie sesji doszło do zanegowania próby wybicia powyżej pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt dwa, czyli istotnego poziomu, na który zwracałem już niejednokrotnie uwagę w trakcie ostatnich przygotowań, jak również zanegowaniu ceny poniżej pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt dziewięć, co skutkowało przejściem w taki rotacyjny charakter pomiędzy tymi dwoma ograniczeniami obszaru dystrybucji z, z ubiegłego tygodnia, czyli pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt osiem oraz pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt dziewięć. Tak to wygląda mniej więcej, jeżeli chodzi o perspektywę tygodniową. To, na co tutaj jeszcze warto można by było zwrócić uwagę, to fakt, że zamknęliśmy się powyżej tego poziomu pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt dwa, czyli w pewnym stopniu został on w końcu zaakceptowany i w trakcie kolejnych sesji możemy spodziewać się prób przetestowania poziomu pięćdziesiąt siedem czterdzieści osiem, który jest takim naturalnym targetem dla dzisiejszej sesji. Jeżeli chodzi o kluczowe strefy popytowe i podażowe, to w kwestii tych pierwszych przede wszystkim należałoby zwrócić uwagę na to, co wydarzyć się może powyżej wczorajszego poziomu value at high w oparciu o wolumen, czyli pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt trzy oraz pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery. Strefa w oparciu o te dwa poziomy value at high jak najbardziej powinna spotkać się z reakcją uczestników rynku. Kolejna ze stref popytowych znajduje się oczywiście w okolicach e, okrągłych barier pięćdziesięciu sześciu dolarów, czyli pięćdziesiąt sześć zero jeden standardowo, pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa. Jak najbardziej może to być jeden z potencjalnych targetów, gdyby, gdybyśmy tutaj ponownie zeszli e, poniżej tego poziomu value at high na pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery. W kwestii stref podażowych to tutaj przede wszystkim zwróciłbym uwagę na to, co może się wydarzyć pomiędzy poziomem pięćdziesiąt siedem trzydzieści trzy oraz pięćdziesiąt siedem czterdzieści osiem. pięćdziesiąt siedem czterdzieści osiem jest to górne ograniczenie strefy równowagi, które zostało już raz zanegowane. Spotkaliśmy się tutaj z reakcją, dlatego też w dalszym ciągu warto będzie obserwować to, co się wydarzy właśnie w tych okolicach. Dodatkowo widzimy, że poziom value at high dla sesji nocnej pięćdziesiąt siedem trzydzieści sześć w jakimś stopniu potwierdza nam zasadność obserwowania właśnie tej strefy, o której przed chwilą powiedziałem. Wyżej istotna będzie reakcja na wybicie zeszłotygodniowego high, czyli poziomu pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt trzy. Tutaj spodziewałbym się oznak akumulacji w okolicach pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt siedem jako druga ze stref podażowych na dzisiejszą sesję. Widzimy, że tu jest tak naprawdę domknięcie tego obszaru single printów, który w dalszym ciągu nie został domknięty w trakcie sesji kasowej, czy też po tym, jak został tutaj pozostawiony. Tutaj domknięcie tej strefy jest jak najbardziej kluczowe, jeżeli chcielibyśmy mówić tutaj o kontynuacji wyżej w kierunku chociażby pięćdziesiąt dziewięć dziesięć, pięćdziesiąt osiem czternaście, czy też tej istotnej strefy zlokalizowanej w okolicach pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden. Potencjał do wzrostów jest znaczny, jednakże po drodze przyjdzie nam się oczywiście zmierzyć z kilkoma istotnymi strefami, w których spodziewać się będziemy mogli reakcji. Linia na piasku przed dzisiejszą sesją na ropie będzie to poziom oczywiście pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt dwa. Warto będzie tutaj zwrócić uwagę na próby powrotu poniżej tego poziomu. Gdyby tutaj udało nam się ponownie zejść poniżej i zaakceptować ten poziom ponownie jako istotny poziom oporu, wówczas należałoby się bardzo szybko spodziewać testów tej strefy popytowej z potencjałem kontynuacji w kierunku pięćdziesięciu sześciu dolarów. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o aktualną sytuację. Rzut oka na istotne strefy przed dzisiejszą sesją. Strefa równowagi dla sesji nocnej. Tutaj z tego co widzę nic nie uległo zmianie. pięćdziesiąt siedem piętnaście, pięćdziesiąt siedem trzydzieści trzy. Jeżeli chodzi o E M I S and P pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt pięć oraz przepraszam, szesnaście siedemdziesiąt pięć oraz dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć. To, na co zwróciłbym tutaj uwagę w kwestii strefy równowagi dla sesji nocnej na, na S and P, to fakt, że aktualny poziom P O C znajduje się na trzy tysiące dwadzieścia pięć siedemdziesiąt pięć, stąd tak odległy value at high w oparciu o wolumen. Gdyby tutaj miało dojść do przerzucenia w dół tego poziomu point of control gdzieś poniżej trzy tysiące dwadzieścia, czy też w okolicy trzy tysiące dwadzieścia, w okolicy poniżej trzy tysiące osiemnaście, wówczas musimy się liczyć ze znaczną zmianą właśnie w kontekście strefy równowagi dla sesji nocnej. Dlatego też warto będzie obserwować to, co wydarzy się w trakcie Globexu i adekwatnie dopasować tutaj strefę równowagi zbudowaną w oparciu o handel w trakcie sesji nocnej. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o dzisiejsze przygotowanie. Mam nadzieję, że okazało się ono być dużo bardziej przydatne niż to wczorajsze i do usłyszenia jutro.